Dzień dobry. Dawno temu przygotowałem odcinek o najbardziej memicznym państwie na świecie, jakim w mojej opinii jest Finlandia. Materiał spotkał się z całkiem dobrym odbiorem i spoko wyświetleniami i na pewno nie dlatego, że umieściłem na miniaturce ówczesną premier tego kraju. Dzisiaj chciałbym z kolei przedstawić Wam inny memiczny kraj, może nie aż tak bardzo jak Finlandia, ale za to będący topką wśród państw afrykańskich. Krajem tym jest Uganda, państwo w środkowej Afryce zamieszkałe przez ponad 40 milionów ludzi. Podejrzewam, że większość z Was słyszała samą nazwę Uganda, ale pewnie za wiele o nich nie wiecie, nawet gdzie leży na mapie Afryki. Co ciekawe jednak w świecie memów kraj ten stoi dosyć wysoko. Przyjrzymy się dzisiaj memom z Ugandy. Zapraszam. Zaczniemy tutaj od jednego z najlepszych wywiadów telewizyjnych w historii, który w świecie memów znany jest jako Why Are You Gay?
Pepe Julian Onziema, thank you for coming in.
Thank you for having me.
Good morning.
Morning to you.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay. You are a transgender.
What?
Wywiad ten pojawił się w roku 2012 w ugandyjskiej telewizji NBS, gdzie do programu Morning Breeze prowadzonego przez Simona Nialę zaproszony został Pepe Julian Onziema, transseksualista i działacz na rzecz praw człowieka. Potężnie memiczne stało się podejście prowadzącego wywiad do zaproszonego gościa, gdzie wygląda to tak, jakby nieustannie go obrażał, ale wcale tego nie chcąc.
Now, we're looking at the raging debate. You're a gay rights activist. Why should someone be gay?
Cały wywiad trwa ponad godzinę i rozkręca się na dobre, kiedy najpierw do telewizji dzwoni pastor Martin Sempa i potem na pełnej wbija do studia z torbą warzyw jako dowodami, które mają pogrążyć Pepe Onzimę.
I cannot go on with this debate anymore.
Before you go, do you recognize these things? These are some of the things they use. I want to give you evidence.
Krzyki pastora, czy raczej z afrykańskim akcentem pasta Sempy, nieudolne próby uspokojenia go i ciągłe podlewanie oliwy do ognia przez Simona są naprawdę tak bekowe, że czegoś takiego nie udałoby się wyreżyserować.
Is a tribe.
I refuse to tell you. I refuse to tell you.
Okay, pastor, pastor, pastor.
Wyraz twarzy prowadzącego stał się memiczny i używa się go jako reaction image w dyskusjach w internecie, jeśli chcemy się kogoś zapytać, dlaczego jest gay. Fragmenty tego wywiadu stały się wiralem w roku 2019, a sam Pepe zdobył dzięki temu rozgłos i zaczął być zapraszany do zagranicznych serwisów informacyjnych.
Thank you so, so much for being here. I guess my first question has to be, why are you gay? No. <laughs> No, no. So I just thought that's how all interviews
No i niestety śmiechy śmiechami, ale sama sytuacja związana z tym wywiadem nie jest aż tak zabawna. Mocno pasywne i spokojne podejście Onzimy w tej dyskusji wynika z tego, że homoseksualizm był w ówczesnym czasie prawnie zabroniony w Ugandzie, a teraz jest jeszcze gorzej, bo w tym roku z kolei ich prezydent podpisał ustawę, że takie stosunki mają być karane śmiercią i myślę, że niezależnie co sami myślicie o LGBT, to trzeba mieć nieźle nasrane w głowie, żeby ustanawiać takie prawo. Kolejnym mocnym memem stało się ugandyjskie kino akcji, którego reprezentantem jest Who Killed the Captain Alex, którego trailer w roku 2010 stał się istnym hitem w internecie, bo trzeba przyznać, że to niezły mózgotrzep z efektami specjalnymi na najwyższym poziomie.
Twórcą tego dzieła sztuki jest Nabwana Isaac Geoffrey Godfrey, który przyznał, że produkcja filmu wyniosła zatrważające $85. Reżyser ten założył studio filmowe nazywające się Wakaliwood i niedługo później powstała kontynuacja nazywająca się Tebaatusasula, której budżet wyniósł prawie dwa razy więcej, bo aż $160. Niestety został uszkodzony dysk twardy, na którym film był montowany, stąd pozostał nam tylko trailer.
Tebaatusasula. Coming soon.
Dzięki memiczności tychże filmów twórcy zaczęli faktycznie zarabiać na swoich dziełach, dzięki czemu do tej pory tworzą podobnego rodzaju produkcje. I oczywiście uczciwie trzeba przyznać, że jednak te, nazwijmy to prawdziwe filmy z Ugandy nie są aż tak niskobudżetowe jak te produkcji Wakaliwood. Naturalnie kino ugandyjskie może nie stoi na tak wysokim i ambitnym poziomie jak na przykład filmy Patryka Vegi, natomiast Who Killed the Captain Alex i temu podobne twory są robione w dużej mierze w ramach hobby i dla jaj, coś jak kiedyś zespół filmowy Skurcz.
Everybody in Uganda knows Kung Fu.
Można powiedzieć, że pan Godfrey to taki ugandyjski Walaszek. Między innymi na bazie Who Killed the Captain Alex powstał swego czasu popularny Ugandan Knuckles, który przedstawiał słabo narysowanego Knucklesa, postać z uniwersum Sonika. Knuckles stał się przykładem dank mema i trollowania w grach, mówiąc przy tym przerysowanym afrykańskim akcentem.
Please let the commander speak. This is American Ugandan. The commander speaks.
Zapoczątkował to youtuber Virtually Vane, który grając w Call of Duty Black Ops udawał takiego typowego afrykańskiego złego żołnierza i mówił na czacie: podążajcie za mną, znam drogę, ale z mocnym ugandyjskim akcentem.
Follow me, I know the way.
W 2017 youtuber Gregzilla opublikował recenzję nowej gry Sonika, gdzie pojawił się biednie narysowany Knuckles i stąd mem rozlał się wtedy na wiele gier online, gdzie Knuckles stał się symbolem totalnej głupoty i trollingu. W roku 2012 internet obiegła akcja informacyjna nazywająca się KONY 2012. Wszystko zaczęło się od półgodzinnego filmu wrzuconego do internetu, który skierowany był na złapanie Josepha Kony'ego, ugandyjskiego szefa organizacji terrorystycznej Armia Bożego Oporu, która zajmowała się w tamtym kraju rekrutacją dzieci żołnierzy i sianiu terroru. W dużym skrócie dokument ten nawoływał do podjęcia zdecydowanych działań wobec tego gościa przez kraje zachodnie, zwłaszcza przez Stany Zjednoczone. Za akcję KONY 2012 odpowiadała organizacja zajmująca się prawami dzieci w Afryce, nazywająca się Invisible Children. Pamiętam, że naprawdę była to akcja zakrojona na szeroką skalę, gdzie na całym świecie, również w Polsce, rozwieszano wlepy na mieście nawołujące do aresztowania tego gościa. Z drugiej strony zaczęły pojawiać się głosy, również od lokalsów z Ugandy, że znowu powstała akcja charytatywna na zasadzie dobry biały człowiek ratuje Co uderza w wizerunek kraju, jak również cała ta akcja bardzo spłyca problem, jaki istnieje w tym państwie i że jest to taka typowa akcja charytatywna, która działa na zasadzie, że ktoś obejrzy film w swoim domu, da mu lajka i może wpłaci pieniądze na jakieś konto i w ten sposób zadowala własny umysł, że przyczynił się do czegoś dobrego, tak naprawdę nie robiąc nic. Dodatkowo oskarżono twórców filmu, że nie chodzi im o żadnego Josepha Kony'ego, a o trzepanie kasy na zrzutkach. Sprawie nie pomógł również Jason Russell, czyli jeden z założycieli organizacji i główny twórca filmu, ponieważ w marcu 2012, kiedy popularność Kony 2012 była największa, to został on aresztowany przez policję, jak nachlany biegał po ulicy na golasa i dokonywał czynów lubieżnych. Ogromna popularność akcji nakręciła również trolli z 4chana, którzy dopatrzyli się podobieństwa ugandyjskiego terrorysty do George'a Dillona, bohatera z filmu Predator granego przez Carla Weathersa, więc w necie pisali, że bardzo szanują tego człowieka, wrzucając kadry z Predatora, a ludzie wszyscy się oburzali, że propsują Kony'ego. Jak chodzi o historię jego organizacji, to ciężko stwierdzić, jaki wpływ na to miał film Kony 2012, ale od 2017 jego organizacja nie stanowi żadnego zagrożenia w Ugandzie. Wyłapano ważniejszych członków grupy, jednak sam Joseph Kony wciąż się ukrywa. Jak widzimy, rok 2012 był obfitym rokiem dla Ugandy, jeśli chodzi o ichniejsze memy, bo w czerwcu tego roku na Reddicie pojawiło się zdjęcie użytkowniczki Nepalm, które przedstawiało dziecko, które obdarowuje pewną kobietę podejrzliwym spojrzeniem. Zdjęcie to zostało nazwane Sceptyczne dziecko z trzeciego świata i reddiciarze szybko zaczęli przerabiać je na memy atakujące nasz świat, ile w bogatych krajach marnuje się zasobów i jak materialistyczne podejście do życia mamy. Kobietą na fotografii jest mieszkająca w Chicago dr Hena Pranav, która była w Ugandzie na wolontariacie. I to tyle tych najsłynniejszych memów z Ugandy, która w świecie memów stała się papierkiem lakmusowym, jak postrzegamy środkową Afrykę. Trzeba uczciwie przyznać, że na pewno kraj ten nie miałby szans stać się tak memiczny, gdyby nie używany tam język angielski, czy raczej jego specyficzny akcent, który stał się memem sam w sobie. No i na koniec mam pytanie, czy byliście kiedyś w Ugandzie? Jeśli nie, to zostawcie mi komentarz pod filmem, a jak byliście, to wtedy już nie musicie. Na razie.